Tak się bawi, jak się bawi, Liza! Okej?
Ja coś czuję, że tutaj lore będzie jak chuj.
Ale proszę cię, kurwa, traf dobrą rzecz. Dobra, proszę cię, kurwa. Ale nie bądź taka. Traf dobrą rzecz.
Okay.
Proszę!
Ja
Nie!
Jest!
Nie!
O, co jest?
Nie! Nie!
Ja pierdolę!
Nie! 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 Nie!
Mówiłem, że odda!
Nie! Nie!
Mówiłem, że odda!
Nie! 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 Nie zrobiła tego!
Kurwa! Ja pierdolę!
Nie!
Oła, ale mi dało.
Chlejemy w chuj! Dawaj mi tą wódkę! Nie!
Oj, блядь.
Nie!
Kurwa!
Nie!
Ile? 19 kurwa tysięcy!
Nie! Nie! Nie!
Ай. Блядь.
Nie! Chuj mi obchodzi ten paznokieć, odkupię ci!
O! O, buziaczek
I broke my
Nie no!
był!
nails.
Nie!
I was broke my nails.
Nie! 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 Pierdolisz! Chuj mi obchodzi, odkupię ci to w chuj! Tylko kurwa kupię ci całe spa!
Ja.
Ja pierdolę!
Dobra, poczekaj.
Guys, I just broke my nails.
Chuj mnie to obchodzi twój nails!
Kurwa, paznokcie to kwestia.
Nie! Nie!
But I will go to my nails tomorrow.
Franek?
Nie! No!
Czas to już.
Пиздец. Это пиздец.
No dobra.
Это пиздец.
Nie!
Блядь.
Ej! Kurwo! Kurwa!
O kurwa. <laughs>
Właśnie wygrałaś.
I don't understand what's going on.
Czarna magia. Franek łysy sąsiad jak cos istnieje.
Chuj mnie ten sąsiad obchodzi, kiedy ja mam kurwa wypłatę z... Liza!
O kurwa. Ona nawet nie rozumie, co się dzieje.
А, 19 tysięcy?
Z dwóch. Wygrałaś 17 tysięcy złotych.
Нихуя себе!
Naprawdę.
Нихуя себе!
No.
But I broke my nails!
Ale chuj mnie obchodzi ten twój nail! Ja pierdolę! Ja pierdolę!
I'm so lucky.
Upgrade?
O kurwa.
Jezu, ej, przez to się najebany?
<laughs> Ale riski.
No, we don't need to.
Ale riski trochę.
We don't need to upgrade. If we win that, we need to take that and stop. Okay. But I broke my nails.
Ewentualnie sprzedać jeszcze jedna, może się...
I broke my nails.
Tutaj się...
Chuj mi odkupię ci ten twój kurwa nails. I don't care about your nails. Now I'm fucking rich! Because of you. No kocham cię jak brata, no naprawdę.
Ja pierdolę, ale jakie to szczęście trzeba mieć, no.
Ja pierdolę. Ale odjebałaś teraz. Liza.
You are the best girl I ever met.
I know.
Dobra, ulepszaj to, nie pierdol tam.
A, I know, kurwa, i chuj. No i chuj.
Dawaj, razy dwa.
Ja pierdolę.
Franio, razy dwa. Dawaj.
No, no, no. You don't need.
Razy dwa.
Dawaj, sprzedawaj, otwieramy dalej.
No, you don't need to. You need.
I to za pierwszym zakręceniem! Nigdy mi się to nie trafiło, rozumiesz? Nigdy mi się nie trafiło takie coś.
You are very, very, very lucky.
Boże, Liza. Odkułem się. I have od, from cutted. Kurwa. Ja pierdolę.
Пиздец.
Chuj mnie te twoje paznokcie obchodzą, serio. Ja pierdolę. You see what you done?
I see.
No, you don't see.
I see. I.
Put your fucking eye on that.
Mm-hmm.
You see what you done now?
Mm-hmm. I'm so fucking lucky. I know. But
Czekaj, czy my to serio mamy?
To ja.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Flynn pożyczył 8 złotych.
<laughs> Nie, tutaj chyba sprzedaż i następne, co?
I see how this moron fucks you. If you want a decent date and a nice company, write to me buźka mrugająca okiem Discord, Flynn kratka 7777.
Tutaj szczęście jest grane i to mocne. Ja coś czuję, że odda po raz drugi.
no.
Szczerze?
No, enough.
Not upgrade, but sell and try again.
Zakochałem się. Zakochałem się. Zakochałem się w tym momencie.
Sprzedaj i łysa otwiera piękna raz.
You have to bawić się now! Don't be drunk, I'm not drunk anymore.